Cześć, dzień dobry, witajcie na kanale Alex and the Books. Ja jestem Alex i dzisiaj będziecie towarzyszyć mi na wyjeździe na festiwal Granatowe Góry. Nie mogę się doczekać, aż ruszymy w drogę, a jednocześnie jestem trochę zestresowana, dlatego że dzisiaj muszę przebyć ponad pięciogodzinną drogę samochodem sama. Jutro dołączy do mnie mój chłopak Marcin, którego możecie kojarzyć z niektórych filmów, które nagraliśmy tutaj razem. Myślę, że może uda nam się wspólnie wrzucić jakiś update. W ten weekend zamierzam czytać przede wszystkim reportaż z wydawnictwa poznańskiego jedenastego września, dlatego że rozpoczęłam go w zeszłym tygodniu w weekend i nie mogłam się doczekać, aż będę mogła się na nim w stu procentach skupić. Jestem już gdzieś w jednej trzeciej, coś takiego. I na ten moment powiem Wam, że pierwsza część upłynęła mi ze łzami, dlatego że poryczałam się na nim jak dziecko. Ten reportaż jest bardzo trudny. Opowiada o jedenastego września, ale w taki bardzo ludzki sposób. Autor stara się nakreślić nam życiorysy osób, które zginęły i to nie działa dobrze na psychikę, ale jest to potrzebne, żeby zrozumieć wymiar tej tragedii, dlatego że śledząc same statystyki widzimy po prostu kolejne liczby, a tutaj za liczbami kryją się ludzie i my możemy to dostrzec i w pełni przeżyć. I uważam, że to jest znakomity zabieg. Bardzo mi się ta książka podoba, wiadomo, um, jeśli takie historie w ogóle podobać się mogą, natomiast myślę, że to jest jeden z lepszych reportaży, jakie przeczytam. Przeczytam, bo jeszcze go nie skończyłam, zobaczymy. Na razie tendencja jest bardzo um, pozytywna, wysoka, rosnąca, nie wiem jak to określić. Generalnie chcę go czytać dalej i nie mogę się od niego oderwać, jak już do niego siadam. Oprócz tego na moim Instagramie wrzuciłam rolkę, w której moi obserwatorzy mogli wybierać książki, które będę czytać przez ten weekend, losując mi je. Um, jeśli jeszcze nie obserwujecie mnie na Instagramie, to serdecznie Was tam zapraszam. Często um, gdzieś tam posiłkuję się Waszym zdaniem, Waszymi opiniami, kiedy na przykład chcę sobie wybrać lektury albo szukam poleceń, także jeśli jesteście zainteresowani, to koniecznie tam wpadajcie. I moi obserwatorzy wybrali mi Zgadnij Kto, Holly Jackson. Jest to książka, która nawiązuje do trylogii Przewodnik po zbrodni według grzecznej dziewczynki. Chyba prequel, ale nie jestem pewna. Bardzo króciutka książeczka, już ją spakowałam, więc wkleję Wam tutaj po prostu tytuły. I Ruth Ware Dzień Zero, czyli Ruth Ware, który jeszcze, słuchajcie, nie przeczytałam, mimo że troszeczkę już minęło od premiery, a ja zawsze Ruth Ware czytam od razu, bo nie mogę się doczekać, no ale życie tak się poskładało, że jeszcze przede mną i um, w sumie bardzo jestem zadowolona z tych dwóch wyborów, dlatego że, tak jak już Wam wspominałam w kilku ostatnich filmach, ostatnio mam bardzo dużą ochotę na thrillery.
Te dwie książki myślę, że na pewno zaliczają się do tych gatunków w jakiś sposób, więc mam nadzieję, że to będzie miła odskocznia od trudnego mm, i ciężkiego kalibru jedenastego września. No i co tu dużo mówić, jest chyba po jedenastej, zaraz zbieram manatki, tylko wypiję kawę, która stoi tam za mną i czeka. E, trzymajcie za mnie kciuki, bo to chyba pierwsza moja taka długa solo podróż. Ja uwielbiam e, jeździć samochodem, sama też, dlatego że mogę wtedy sobie posłuchać książek, a od kilku dni słucham w audiobooku Ciałaczek e, i w sumie tą książkę też zabieram ze sobą. Audiobook ma chyba około sześciu godzin, także może uda mi się nawet przesłuchać całości. Zobaczymy. No i nie będę przedłużać, bo czas goni. Do zobaczenia w kolejnym update'cie. Słuchajcie, udało mi się dojechać i chciałam to tutaj nagrać, ponieważ uważam, że jest to ogromne osiągnięcie. Jestem z siebie bardzo dumna, bo trasa była długa, chociaż um, mega prosta i przyjemna. Przesłuchałam praktycznie całe ciałaczki w trakcie. Miałam też mały przystanek, jak mogliście zobaczyć. A teraz chcę Wam szybko pokazać pokój, bo czemu nie? Słuchajcie, tutaj mamy taką piękną kuchnię. Tu są festiwalowe prezenciki. Tutaj mamy sypialnię, w której zamierzam czytać jak szalona, a przynajmniej taką mam nadzieję. Nawet tam możecie zobaczyć moje lektury. I za moment pokażę Wam e, widok z tarasu, ale nie chcę wychodzić i mówić przez jakby do Was, e, do kamery, dlatego że będę czuła się troszeczkę dziwnie. Jak sami widzicie, hotel jest piękny. Ja za moment idę na krótki spacer. Um, krótki dlatego, że podróż mnie troszkę zmęczyła i zamierzam sobie chwilę poczytać. Anyway, tak jak wspomniałam Wam wcześniej, praktycznie przesłuchałam całe Ciałaczki i muszę Wam powiedzieć, że ta książka jest po prostu świetna. To są wywiady, mm, takie pogłębione troszeczkę, z wieloma różnymi kobietami, nie tylko z show biznesu, ale też z takiej estrady. Są performerki, są kobiety, które są aktywistkami, działaczkami, są też piosenkarki i inne właśnie kobiety takiego typowego show biznesu. I one wszystkie mówią o swoich doświadczeniach z ciałem, o tym, jak ciało jest postrzegane kobiece, ale nie tylko, w ogóle o ruchu Me Too, o wszechobecnej ciało pozytywności i jak to w ogóle wpływa na postrzeganie ciała jako takiego kobiecego, nie tylko oczywiście, jest też o osobach niepełnosprawnych, niepełnosprawnej kobiecie, która choruje na stwardnienie rozsiane i uważam, że to jest cudowne, że mm, oddaje się głos również jej, dlatego że tego e, zawsze gdzieś tam w literaturze brakuje e, i z przyjemnością słucham właśnie rozdziału o niej, e, który jest chyba jednym z ostatnich. Mm, ale naprawdę gruba polecajka, szczególnie, że jest to tytuł, który gdzieś tam mignął mi w social mediach i zniknął, przynajmniej tak mi się wydaje, a chciałabym o nim przypomnieć i gorąco Was do niego zachęcić. Były momenty, kiedy totalnie byłam gdzieś tam wzruszona tym, o czym mówiły te kobiety, o czarnych protestach, o wyborze, w ogóle prawie do aborcji, wszystkie takie tematy, które gdzieś tam mocno we mnie rezonują jako w młodej kobiecie, ale też rzeczy, które nie są takie oczywiste, jak, nie wiem, antynatalizm, czyli takie jakby brak chęci posiadania dzieci też troszkę z takiego, z takiej perspektywy gdzieś tam katastrofy klimatycznej i tak dalej. Nie chcę tutaj wymyślać, dlatego że nie znam takiej, wiecie, poprawnej definicji, ale no ta książka też o tym wspomina, także myślę, że naprawdę świetna, skoncentrowana, jest tam multum informacji, też nowych takich sposobów patrzenia na pewne rzeczy, więc może nie być taką dobrą książką, żeby właśnie połykać ją naraz, tak jak ja dzisiaj, bo czuję się trochę przebodźcowana i taka przeładowana wiedzą na temat nowych osób, którą chciałabym zgłębić i też na temat kwestii, których chciałabym więcej przeczytać, ale no, chciałam Wam tutaj na świeżo właśnie powiedzieć tak w emocjach, jakie wywołała we mnie odczucia. No i właśnie na tym spacerze, na który idę, będę sobie ją chyba dosłuchiwać do końca. Zobaczymy, jak długi będzie to spacer. No bo w sumie jest jeszcze jasno, pogoda jest przyjemna, więc szkoda by było siedzieć w hotelu. Cześć, witajcie. Wpadłam tutaj, żeby dać Wam mały update, dlatego że skończyłam wczoraj Ciałaczki i dalej podtrzymuję swoje zdanie, że jest to znakomita książka, niesamowicie inspirujące rozmowy. Powiem Wam szczerze, że mocno mnie gdzieś tam poruszyła część z nich, gdzieś tam zmotywowała do tego, żeby wprowadzić pewne zmiany w swoim życiu, nie tylko odnośnie ciała, ale też w ogóle podejścia do, do aktywności fizycznej, do wyglądu, do tego wszystkiego. Generalnie więcej opowiem Wam pewnie gdzieś tam w podsumowaniu miesiąca, kiedy trochę mi się to ułoży, ale bardzo uderzyło mnie to, jak W Polsce traktujemy i w ogóle na zachodzie Europy traktujemy ciało jako taki mm, sprzęt, coś, co ma nam służyć i tylko w ten sposób się nim zajmowały, zajmujemy, żeby ono wyglądało, żeby było jakąś wizytówką, ale rzadko mm, dbamy o jego dobrostan w takim sensie odpoczynku, odpuszczania i tych wszystkich napięć, które gromadzą się w ciele, jest bardzo dużo i o tym też sporo było w tym, w tej książce, ale nie tylko i naprawdę mocno Was zachęcam do tego, żeby po nią sięgnąć. Skończyłam wczoraj również Pół życia miłości. To jest książka, którą czytałam w ramach współpracy reklamowej z wydawnictwem Young, natomiast ten film nie jest jakby częścią tej współpracy. Wspominam o niej dlatego, że po prostu akurat wzięłam ją tutaj, żeby ją dokończyć i um, zryczałam się. Generalnie long story short jest to historia o chłopaku, który mm, umiera. W świecie, w którym on żyje, mm, tak naprawdę każdy człowiek przechodzi taki atak. Um, atak, który rozpoczyna półrozpad. Po tym ataku wiemy, że została nam połowa życia, połowę już przeżyliśmy. I on takiego ataku dostał w wieku ośmiu lat, teraz ma już szesnaście, no i jakby odlicza te ostatnie tygodnie do momentu odejścia. Przyjeżdża z rodzicami do miejsca, w którym się wychował jako dziecko, właśnie do tego ósmego roku życia. I tam poznaje September. On przyjeżdża tam, żeby właśnie pożegnać się ze światem, trochę też um, tak sobie um, to życie <laughs> uprzykrzyć jeszcze bardziej, bo taki jest właśnie jego um, sposób działania. On po prostu nie chce przeżywać miłych rzeczy, żeby nie tęsknić za tym życiem. E, September jest natomiast taką ambitną, mega um, uroczą, bardzo rezolutną dziewczyną, która pracuje w takim instytucie zajmującym się półrozpadem i dochodzi do pewnego odkrycia, które ona chce jakby badać i spotyka Flinta, głównego bohatera, i prosi go o pomoc, żeby zawoził ją w różne miejsca, gdzie będzie mogła zbierać dane. Na początku Flint jest bardzo, wiecie, niechętny, żeby się z nią zadawać. Później oczywiście rodzi się między nimi jakieś uczucie, ale on jej nie mówi, że już jest po tym ataku i że tak naprawdę zostało im niewiele czasu. Historia nie tylko o samej żałobie czy o odchodzeniu, ale też w ogóle o cieszeniu się z życia, z takich małych rzeczy. Uważam, że to jest kluczowe również w książkach dla nastolatków, dlatego że żyjemy w świecie, który każe nam biec, nieustannie za czymś gonić. Właśnie głównie kiedy jesteśmy młodzi, mówi się nam, że nasza przyszłość jest taka ważna, że musimy nad nią pracować. Oczywiście, że jest, ale mam wrażenie, że gdzieś tam to się powoli zaciera, zaciera się taka granica między właśnie myśleniem o przyszłości takim zwyczajnym, a stuprocentowym nakierunkowaniem na nią, na to, co będzie, na to, gdzie będziemy pracować, ile będziemy zarabiać i tak dalej. Więc generalnie, mimo że moje początki z tą książką były trochę trudne, tylko że ciężko było mi przez nią przebrnąć na początku, przez pierwsze sto stron, Później też ciężko mi się do niej wracało, bo jakoś nie mogłam mm, za bardzo uwierzyć w relację między główną e, dwójką bohaterów. Natomiast kiedy zaczęłam odnosić to jakby do siebie, utożsamiać się z pewnymi rzeczami, które oni przeżywają, to totalnie popłynęłam. E, także <laughs> jest to naprawdę wzruszająca historia, gdzieś tam wywołująca emocje. Coś we mnie odblokowała, za co jestem jej bardzo wdzięczna. E, zaraz lecę na śniadanie, no i później e, idę na festiwal, cieszyć się prelekcjami i spotkaniami. E, zabieram Was oczywiście ze sobą, e, no i lecimy. Cześć, witajcie w sobotę. Dzisiaj już Marcin jest ze mną, idziemy razem na śniadanie, a potem w sumie przejrzeliśmy cały program i mamy trzy spotkania, na które chcielibyśmy iść.
Bawimy się.
Wszystkie są w sumie idealnie rozłożone w czasie, żebyśmy mogli sobie z nich skorzystać.
Dokładnie.
No i pewnie zobaczymy się zaraz z Nikolą. E, Musimy ją gdzieś złapać, nie wiem, czy żyje, bo wczoraj czytała Egzorcystę, także nie wiem, co się wydarzyło tej nocy. <laughs> Tymczasem e, ja czytam dalej jedenastego września, a Marcin czyta Doktor Sen.
Doktor Sen.
Na razie idziemy, bo jesteśmy super głodni.
Alex.
Co ty czytasz?
Jest to upokarzające. Oczywiście ciemniejszą stronę Greya, ambitna literatura. Domu Kultury. Owszem, w Mieście Kultury.
No, czyta, czyta. Nieważne co.
No właśnie, nieważne. Pamiętajcie, nieważne jest gatunek, jaki czytacie. <laughs> Ola Bukolandia.
Hej, cześć, dzień dobry, witajcie. E, mamy wtorek, ja opowiem Wam tutaj mm, i troszeczkę podsumuję ten weekend. Przepraszam, że tych update'ów nie było więcej, ale nie sądziłam, że aż tak dużo będzie się działo. Mm, cały czas jakieś fajne spotkania i, i miły czas z bliskimi, e, który był magiczny też dzięki zaproszeniu od e, hotelu Vislow. Bardzo dziękuję. Mm, Jak mogliście zobaczyć, było mega komfortowo, mega przyjemnie i po prostu wróciłam stamtąd z takim poczuciem, że chciałabym zostać na dłużej. Także jeśli e, będziecie chcieli wybrać się na festiwal Granatowe Góry, e, bądź po prostu do Wisły, pochodzić po górach, pochodzić po szlakach, to z całego serca polecam Wam właśnie Vislow. E, nie wiem, czy gdziekolwiek indziej czułabym się bardziej e, spokojna, bardziej taka nie, wychillowana. Budziłam się do dźwięku ptaków śpiewających za oknem. E, może pogoda nie była idealna, no ale to są góry, e, góry są nieprzewidywalne. Jak sami mogliście zobaczyć, były też oberwania chmury. Mm, były momenty w ciągu tego wyjazdu, kiedy mogłam ukraść taką chwilę dla siebie i poczytać. I właśnie w tych chwilach e, kończyłam książkę jedenastego września, e, dzień, w którym zatrzymał się świat. I powiem Wam szczerze, że jest to jeden z najlepszych reportaży, jakie czytałam w życiu.
Um, ogrom tej tragedii absolutnie mnie rozwalił. Ja wczoraj, w poniedziałek, kiedy przeczytałam ostatnie dwadzieścia trzydzieści stron, um, czułam, jak te emocje towarzyszące mi w trakcie lektury totalnie mnie obezwładniają i miałam wczoraj taki naprawdę słaby psychicznie dzień i myślę, że to jest sprawca tego całego ambarasu, dlatego że po prostu nie byłam w stanie nie myśleć o tym, co się działo w tych wieżach, co się działo w tych samolotach, um, co się działo w Pentagonie. Myślę, że jeśli sięgniecie po ten reportaż, to będziecie czuli, że wiecie mm, wszystko po kolei i zachowaliście ten czynnik ludzki, e, który towarzyszył tej tragedii, dlatego że my, czytając o niej, wiemy, ile osób zginęło. To są dane, które bardzo łatwo można sprawdzić w trakcie trzech sekund, wchodząc po prostu w przeglądarkę i wpisując hasło, ale to dopiero dzięki tej książce dowiadujemy się, że te wszystkie liczby to byli prawdziwi ludzie. Um, poznajemy ich, przywiązujemy się do nich nawet, e, czytamy o ich rodzinach, o tym, jak spędzali ostatnie chwile, gdzie lecieli, co robili w pracy. I nagle dowiadujemy się, że oni umierają i są świadkami tego, co się dzieje. Niejednokrotnie też osoby, które były w tych samolotach, w pewnym momencie zdawały sobie sprawę, że czeka je po prostu koniec i dzwoniły do swoich bliskich, dzwoniły do tych, którzy pozostali na ziemi. I były to pożegnania naprawdę emocjonujące. Są na pewno nagrania, które można przesłuchać tych ludzi, ale ja chyba nie jestem na to gotowa, wiecie, bo po prostu na samą myśl zbiera mi się na płacz. Wczoraj oglądałam nagrania tylko i wyłącznie z momentów, w których samoloty uderzają w wieżę i to jest po prostu, to jest po prostu tragedia niesamowita. Skala tego cierpienia jest absolutnie przytłaczająca, a to jest coś, co wydarzyło się za oceanem i nie ma to dla mnie aktualnie żadnego znaczenia, bo czuję, jakbym była w centrum wydarzeń i przyznam szczerze, że mocno mnie nadszarpnął ten reportaż. Ja dawno nie czułam się tak źle po jakiejś książce, bo ja doskonale wiem, um, że to się wydarzyło, że to nie są jakieś wymysły autora, że to są prawdziwe jednostki, których życie tego dnia całkowicie się zmieniło, bądź zakończyło. I nie jestem w stanie tego przeżyć. Świetny, świetny reportaż, naprawdę, jeśli jesteście na siłach, jeśli interesuje Was ten temat, koniecznie sięgnijcie po niego. Ja mam na półce jedną fabularyzowaną książkę, mm, która dotyczy jedenastego września. Strasznie głośno, niesamowicie blisko, z tego co pamiętam.
Mam też e, inny reportaż, Dwie wieże e, z wydawnictwa Czarnego i poluję na jeszcze dwa reportaże, mm, dlatego że jest we mnie taki ogromny głód wiedzy. Mm, a może po prostu tak mocno zainteresował mnie ten temat i nie jestem w stanie na razie wyjść z tego mo- momentu w historii, z tego świata. Coś niesamowitego. Będę Wam dawać znać o innych książkach z tego tematu, które będę czytać. Wiem, że Dwie wieże e, albo były nominowane, albo dostały e, nagrodę Pulitzera, z tego co pamiętam. Mm, jeszcze to sprawdzę, jak będę montować ten film. E, I były polecane w tej książce w przedmowie. Ja od razu tamtą książkę kupiłam. Ja e, już zaczynając wiedziałam, że wsiąknę w stu procentach i nie myliłam się. Wiele jest filmów czy innych dzieł literatury, które nawiązują do tych wydarzeń, ale dopiero po skończeniu tej książki poczułam tą tragedię. Po prostu ja jestem też wysoko wrażliwą osobą, bardzo wrażliwą osobą i ja po prostu przesiąkam tymi emocjami i to było naprawdę coś niesamowicie trudnego dla mnie. Um, przeczytałam również Ciałaczki, o czym mówiłam wcześniej. Chciałabym tutaj jeszcze raz tą książkę polecić. Naprawdę zapis rozmów z niesamowitymi kobietami, e, niesamowitymi osobami, m, które opowiadają o ciele, o, o tym, co je spotkało. Mamy tu historię kobiety, która e, grała w filmie bardzo znanego polskiego reżysera Andrzeja Wajdy, e, jeśli się nie mylę. I tam jej historia um, mówi o tym, że była młodą dziewczyną i tak naprawdę na planie nie było z nią dorosłych jej rodziców w tym sensie. Um, I ona została tak naprawdę odurzona yy, i później została z nią nakręcona scena, w której ona była naga. I ja wam teraz nie chcę wymyślać, ale, ale tak mnie uderzyła ta rozmowa. Byłam w takim po prostu um, szoku, że coś takiego mogło mieć miejsce i to nie było sto lat temu, to było kilkadziesiąt lat temu. Wiem, że świat był bardzo dynamicznie się zmienia i jest już zupełnie innym miejscem. Chciałabym, żeby tak było, ale to mnie tak absolutnie zszokowało. Tą książkę poleciła mi moja przyjaciółka Justyna Slowbook i jestem jej ogromnie wdzięczna, bo strasznie się cieszę, że, że przeczytałam tą książkę. Jest mi mega e, smutno, że więcej się o niej nie mówi, albo przynajmniej w moim kręgu, dlatego w stu procentach polecam. Nie tylko kobietom, ale w ogóle wszystkim, którzy chcą w temacie ciała, w temacie cielesności, e, feminizmu troszeczkę się e, poczytać i douczyć. E, oprócz tego, tak jak wspominałam, Pół życia miłości, bardzo wzruszająca, e, choć początek z nią był dla mnie trudny. Um, ale finalnie czuję, że to była naprawdę Satysfakcjonująca lektura w tym sensie, że cieszę się, że otworzyła we mnie ten kran <laughs> płaczu i te emocje, dlatego że czuję, że dzięki temu mogłam troszkę wypłakać tego, co tutaj przeżyłam, tutaj i to tak mocno wyzwoliło mnie. I wczoraj tak naprawdę na raz połknęłam Zgadnij kto. Jest to książka Holly Jackson, taki prequel troszeczkę do Przewodnika po zbrodni według grzecznej dziewczynki, chociaż powiem Wam szczerze, że mam takie przemyślenie, że ja nie polecałabym czytać tej książki jako pierwszej, bo gdybym nie miała tej wiedzy, którą mam z trylogii, to myślę, że nie bawiłabym się tak dobrze, raczej bym się denerwowała, że nie do końca rozumiem, o co chodzi. Sama książka i historia, która opiera się e, po prostu na grze w Zgadnij Kto, to jest taka gra, mm, w którą grają właśnie, gra Pippa i jej przyjaciele, których znamy z trylogii Przewodnik po zbrodni. Um, I oni jakby spotykają się po prostu um, gdzieś tam wieczorem, e, odpalają, jakby biorą udział w takiej grze fabularyzowanej w jakiś sposób, że mają przebrać się za postaci, które w tej grze są, oni odgrywają ich rolę i jest to taki typowy em, kryminał e, Agaty Christie, gdzie mamy e, dom, mamy posiadłość, mamy śmierć bogatego lorda, e, czy tam innego bogacza <laughs> generalnie. E, I mamy członków jego rodziny, którzy przyjechali do niego na przykład świętować, świętować z nim urodziny. E, no i dzieje się, co się dzieje i teraz kto zabił, kto zamordował, kto ma lepszy motyw. I tutaj Pippa pierwszy raz e, pokazuje swoją taką, swoje zacięcie do, em, do rozwiązywania zagadek, do po prostu śledztwa. Mamy tu też rozpoczęcie wątku jej projektu szkolnego, który jest głównym, jakby główną osią fabularną pierwszego tomu. Także uważam, że to jest super gratka dla osób, które już czytały, ale nie jestem pewna, czy jest to dobry e, sposób na rozpoczęcie trylogii. Można próbować, tylko e, jestem ciekawa, czy, czy ktoś sięgnie później po kolejne tomy, czytając tą książeczkę. Ona jest bardzo króciutka, ja ją połknęłam chwilę. Um, I świetna rozrywka, super, bardzo mi się podobał w ogóle pomysł na fabułę tej gry yy, i tego, jak nasi bohaterowie odgrywają te role, jak się w nie wczuwają, ale jak najbardziej Pip się wczuwa w tą właśnie osobę, którą odgrywa. Super, mega fajne, naprawdę polecam. No i tak, i to są książki, które przeczytałam w ten weekend i jeszcze wczoraj. Nie udało mi się niestety przeczytać Ruth Ware Dzień Zero. Mam nadzieję, że będę miała troszkę czasu teraz bliżej weekendu, żeby sobie się za nią wziąć, no ale czekają inne rzeczy i czekają dorosłe sprawy, także zobaczymy, jak to będzie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że tym takim sielskim vlogiem zachęcę Was troszeczkę do tego, żeby odwiedzić Wisłę, odwiedzić Vislow, znakomity hotel i generalnie wziąć udział w Granatowych Górach, bo ten festiwal miał swój niesamowity klimat. Naprawdę czułam się właśnie um, bardzo, bardzo to ze mną rezonowało, dlatego że większość spotkań odbywała się na terenie otwartym. E, gdzieś tam ta pogoda mimo deszczu była bardzo przyjemna, e, atmosfera była bardzo miła, fajnie było posłuchać e, o kryminałach. E, to spotkanie akurat było w bibliotece, ale było bardzo zabawne i bardzo takie e, luźne, to była taka pogawędka i naprawdę bardzo to doceniam, bo gdzieś tam na tych targach książki, gdzie są stoiska, e, autorzy podpisujący egzemplarze, te spotkania wciśnięte gdzieś pomiędzy, nie czuć tego vibe'u, a tutaj po prostu czułam się jak na takim wielkim pikniku. Mogłam sobie porozmawiać z osobami, które znam z internetu, ale na co dzień nie ma czasu, żeby sobie podyskutować, pośmiać się i po prostu spędzić razem czas. I strasznie się cieszę, że to się gdzieś tam w międzyczasie udało i że po prostu mieliśmy taką okazję niesamowitą, żeby sobie odpocząć. No i co? Mam nadzieję, że uda mi się w przyszłym roku również pojechać na festiwal. Um, nie mogę się już doczekać, Wam bardzo polecam e, to wydarzenie, żeby wpisać je sobie w kalendarz na przyszły rok. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie tego vloga i do zobaczenia w kolejnych filmach.